Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny już dziewiąty odcinek serii Lubelska Dolina V2. Na singlu oczywiście to jest seria. No i dzisiaj jak to single, to jestem sam i pojedziemy sobie na pole numer 40. I w tym odcinku zajmiemy się opryskami. Proszę bardzo, to mam taki fajny zestawik, ta kolizja po prostu w tym mnie dobija. Czyli opryskiwacz biarski, tak? Zaraz, sorki, że sprawdzam, ale naprawdę nie chcę was... Po prostu opryskiwacz, no ale to jest jakiś tam, no wiesz, biarski, nie? No i ten opryskiwacz właśnie z C363P, będziemy sobie dzisiaj tym jeździć. Także bez gadania wsiadamy. Bez zbędnego gadania wsiadamy. I co jest ważne, to to, że w tym odcinku, jak już obiecywałem, miał być ten tracker cały, co nie, ten free track. Ale coś założyłem, że nie działa mi z nagrywaniem, także dziś będzie trochę inaczej niż zwykle. Bo ta kamera będzie po prostu taka coraz stała, co nie? Niestety, no nie poradzę. A bardzo bym chciał, dobra, także sobie tutaj opryskamy, zrobimy sobie trochę ścieżek technologicznych. Tylko właśnie boję się, że to będą ścieżki z jakiegoś kurczę Fergusona, nie? Ale dobra, odpalamy i ciśniemy z opryskiem. Tu mam prawdopodobnie soję, dlatego soję też trochę chciałem zainwestować. I pryskamy sobie. Właśnie tutaj. No, zobaczymy, jak w ogóle wyjdzie odcinek. Mam nadzieję, że wyjdzie spoko. I że, no jest, ta 60 jest masakra. Ale jakoś dajemy radę, także bez lipy wszystko ładnie się toczy. I cóż, o czym chciałem dzisiaj z wami porozmawiać, bo trochę sobie dzisiaj popryskamy. Oczywiście lubelska, w sensie po sąsiedzku już niedługo, także swoje komentarze możecie już zacząć pisać tam, co chcecie i tak dalej. Ja sobie aż screena walnę chyba. O, okej, fajnie tak będzie. Dobra, sobie pojedziemy. Będziemy tak jeździć. Właśnie, co do sąsiedzkiej. Przed chwilą nagrywałem właśnie odcinek z update'u, czyli tam 40% mapy już skończone, także wow, wow, wow. No i myślę, że jeszcze trochę mi ta mapa zajmie, tym bardziej, że teraz w ogóle nie mam czasu i tak dalej, cały czas coś na głowie jest. No i resztą sami rozumiecie, niedługo też święta przyjdą. Ocenki w sumie nie mam takich złych, więc już nie mam co poprawiać. Chociaż nie, jednak <laughs> jest trochę. Dwie po prostu jedynki walnąć na dwójki, czy lepiej i będzie dobrze po prostu. Także o tym, co się nie ma to co martwić. Dobra. Okej, wyłączymy sobie to.
O, dobra, Łukasz.pl 120 napisał: siema, zrobiłbyś serię Sosnówki? Właśnie tak mi napisał przed chwilą na Skype'ie, także pozdrawiam, Łukasz. Czy zrobiłbym serię Sosnówki? W sumie nie, bo po co mam na Gold Chris Valley serię i tak dalej. Tu mam serię z Lubelskiej, no i jeszcze ten całe update'y wychodzą, aż wyjdzie mapa, także nie bardzo mi się to jakby opłaca. Chociaż na pewno też się w końcu kiedyś coś pojawi, może z Sosnówki jakiś sporadyczny odcinek, ale na pewno wiem, że jak już będzie trzeci sezon od farmy do firmy, to się przeniosę na inną mapę, bo tamta będzie po prostu mi się robiła za ciasna, znaczy za ciasno, stara, może inaczej, przereklamowana, że wiecie, każda nie gra, a chciałem zacząć grać na czymś nowym. Dlatego zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś to fajnie wszystko połączyć, żeby była fajniejsza seria. No i teraz właśnie na tej lubelskiej sobie troszkę gramy, pryskamy. I powiem wam, że głośno chodzi ten traktor, naprawdę bardzo głośno chodzi ten traktor. Sam nie wiem, kurczę, czy może go nie sprzedać. Albo zaraz się przerzucimy może na inny sprzęcik. Chociaż też nie wiem. Może bym troszeczkę krystalem popryskał. Czemu nie? Tylko właśnie nie wiem, gdzie jest mój opryskiwacz. W sensie ten Amazona. Bo to byłoby ciekawe. Ja też chciałem trochę pól popryskać sobie jeszcze. Zaraz. Pyk. Okej, dobra. Pojedziemy sobie teraz na farmę. To już skończymy pryskać, ale masakra, jak on to wygniótł. Dobra. Poczekajcie, opryskiwacz, opryskiwacz. Mój opryskiwacz kochany jest w... Aha, tutaj, na tej farmie, okej. Dobra, to pojedziemy sobie zaraz krystałem, tylko zajdziemy na farmę tym. I sobie coś popryskamy. Może to osiemnastkę? W sumie czemu nie? Zaraz tylko zobaczę, ile ona kosztuje. Okej, kup. Dobra, kupiliśmy osiemnastkę. Zaraz będziemy sobie opryskać, także o, pryskanie ziemniaczków też sobie zrobimy. Myślę, że będzie fajnie. Ale naprawdę szkoda, że nie działa mi ten free truck, kurczę, tak chciałem go wam pokazać, jak on działa i tak dalej i czy warto. Wiem, że wujek Bochon właśnie skarżył się na tego free trucka, że jemu coś tam, o kurczę, oś kurwało. Że jemu coś tam nie działa i tak dalej, że nie widzi tyłu. A w tym właśnie free trucku wszystko elegancko widać jak na dłoni, także nie. No niestety nie wiem, o co chodzi, ale w którymś miejscu po prostu wujek zrobił błąd, że kupił sobie trakira. Obiekty, co ja chciałem kupić. Mam strasznie dużo obiektów, jak chodzi o modyfikacje. Proszę bardzo, choinki mam różne. CPN-y, kerchery. Ja bym chciał sobie to kupić. Postawić sobie tutaj.
O, bardzo ładnie. Dobra, wyjdziemy sobie z niego. Już tak normalnie, normalnym trybem. O nie, dobra, nie chcemy tego. Okej. Dobra, tu stoi nasza 60. W ogóle ten Krystal to jest mega potężny bydle. Dalej nie wiem, o co chodzi z tą trawą, także to na spokojnie. Wszystko się nie przejmujcie. Ona jest normalnie, tylko wiecie, ona jest ta ziemia, tak widzicie. No. Dobra, pojedziemy sobie na chwilę do sąsiada, z którym się zamienimy na gospodarki. Choinki dalej są, tam oddali gdzieś te białe drzewa widać. O, brama otwarta jest. Jak miło. Chyba wiedział, że przyjedziemy. Dobra, gdzie on ma ten opryskiwacz? Pewnie tutaj. Zaraz sobie zobaczymy. Tutaj masz opryskiwacz? Tak, tu jest opryskiwacz, okej. Dobra, także sobie zaraz go ogarniemy. No i powiem wam, że naprawdę myślę, że mapka wyjdzie całkiem spoko, jak już ją ukończę w 100%. Póki co jeszcze nie myślę nad finałem całej mapy, bo to jeszcze zanim to wszystko się ogarnie, to trochę z tym zejdzie. No i mam nadzieję, że wam się mapa spodoba jakoś. Ta V3 oczywiście. Bo naprawdę teraz się na nią staram jak mogę, tylko jeśli mam czas, to od razu robię mapy. A tak, to oczywiście na pierwszym miejscu jest nagrywanie filmów, także jeśli nie robię mapy, to znaczy, że nagrywam filmy i tak to działa. Bo teraz gram już coraz rzadziej, powiem wam tak dla siebie. Teraz ciągle tylko nawalam właśnie po to, żebyście wy mieli odcinek niż ja jakąś tam przyjemność czy coś. Bo staram się jednak, żeby filmy były codziennie od poniedziałku do piątku. Dlatego, no sami pewnie nie rozumiecie, jak to działa i tak dalej. Żebyście mieli co oglądać po prostu. A te krowy ryczą. Okej, dobra. Tu sobie przejdziemy. Dobra, zaraz sobie rozłożę. Mogłem sobie wziąć wąskie koła. Ale to nic. Dobra, zresztą walić te wąskie. Czy ja mogę sobie go opuścić jeszcze? Aha, w ten sposób go opuszczę. To nie, to lepiej go podnieść. Okej, dobra. I ciśniemy z tym tematem. No także ziemniaczki sobie pryskamy. Może w przyszłości zaczniemy kopać, chociaż nie. Planuję zrobić właśnie tą kiszonkę w przyszłym odcinku. Oczywiście sam, bo ta mapa jest trochę potuningowana i tak dalej. W sensie tekstury są powymieniane. Na tej V2, albo tej mojej. Także już nie mam swojej tej mapy, którą wy macie, tylko ja mam już taką lekko zmodyfikowaną. No teraz właśnie staram się to V3, także V3 teraz to będzie coś, co mi się uda. Mam taką cichą nadzieję. I zobaczymy, co z tym wyjdzie, no. Także niedługo też święta są, zbliżają się pomalutku. Może sobie wejdę już nawet zobaczę, co tam pisaliście w poprzednim odcinku.
Okej. Dobra, kanał, tak, wszystko wiem. YouTube. Dobra. Oj, trochę zjechałem chyba. A zresztą walić to, aby jeździć po prostu równo, co nie? I zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Okej, kanał, już wchodzę. Dobra, mój kanał. Masakra. No, widzę, subskrypcje ciągle skaczą mi do góry, także naprawdę bardzo wam dziękuję. Nie no, po prostu jesteście świetni. Cały czas nawalacie tymi komentarzami, łapkami, ale najbardziej zależy właśnie mi na komentarzach, bo to jednak dla was wszystko się dzieje. Okej, komentarze zobaczymy sobie pod 7 odcinkiem. Bo 8 jeszcze nie widzieliście, nawet ja nie widziałem. 17 komentarzy. Szkoda, że mapy zimowej nie wydasz, ale pokaż, jak dodać ten śnieg. Śnieg się dodaje po prostu w łatwy sposób, podmieniacie sobie po prostu teksturki w plikach mapy i w sumie to tyle. Nic specjalnego jakoś tak bardziej nie ma. Także na pewno dalibyście radę, jakbyście tak postarali, albo zobaczcie, jak podmienić tekstury mapy czy coś na tym, na YouTubie, na jakimś poradniku czy coś. Bo w sumie ja nie mam co pokazywać, no to jest łatwe, więc nie bardzo widzę sens. Ale no, jeśli ktoś chce, to sobie da radę. Jeśli ktoś jest leniem, no to niestety przykro mi. Dobra, dalej. X Wojownik. Super odcinek, ja mogę zagrać z tobą, jeśli chcesz. Postaraj się wydać w święta, bo w styczniu górale wychodzą. Wiem, że wychodzą górale w styczniu, a ja się nie śpieszę teraz z premierą V3, bo nie chcę wam wydawać takiego chłamu, jak to było z pierwszą wersją V2. Że wiecie, najgorsze błędy zostawiłem takie niedociągnięte. A teraz mam już właśnie beta testerów takich jakby, którzy pomagają mi robić. Właśnie pomagają mi znaleźć błędy na mapie i potem tylko je poprawiam, także naprawdę super i dzięki chłopaki, bo także pozdrawiam sobie. Pozdrowię teraz trzech moich właśnie testerów, czyli Jarka, Kaspra i Łukasza. Także jeśli oglądacie, to macie pozdrowienia. I wielkie dzięki jeszcze raz chłopaki, naprawdę super robotę robicie dla mnie. Dalej, Jakub 16, super film, pozdrawiam. Ja ciebie również pozdrawiam i dziękuję za komentarz. Następny użytkownik. Oho, słup. Następny użytkownik Muzi. O, intro się pojawiło ostatnio. Nice ziom.
Dzięki, ale intro już wcześniej było w sumie, <laughs> także no. Nie wiem, czy nie oglądałeś, czy jesteś w tyle z materiałami, ale no cóż. Wiem, jak to jest, także spokojnie, nie gniewam się i dzięki. Dobra, Mikolog TV. Rajot, ta mapa jest trochę bardzo popsuta, po dłuższym czasie gry laguje i to coraz bardziej, a błędów ma bardzo dużo. Dlatego wydałem właśnie poprawkę i teraz na tej poprawce już jest tych błędów o wiele, wiele mniej, ale jednak są. Są, nie ukrywam, dlatego wersja V2 jest jeszcze taką wersją po prostu surową, znaczy może nie tyle surową, co po prostu robiona strasznie szybko i nie było czasu, kiedy by po prostu mógł to jakoś specjalnie poogarniać. Także mam nadzieję, że się nie gniewacie. What the fuck? Dobra, tak nie robimy. Na pół tych rządków tych wytłukę tymi kołami, no ale <laughs> no nic nie zrobię. Dobra, potem odpisałem, tak dalej. No i napisał mi Mikolog, że no to czekam i na dedyku na tej mapie gra się fajnie. Także widzę, że już serwer z dedykami powstał na mojej mapie. I ostatnio tak wchodziłem, właśnie grałem z Filipem na multiplayer. Szukałem serwerów, to znalazłem chyba z 4 mapy na Niemcach dwójce i na Europie Kontynentalnej było chyba 5 serwerów, gdzie właśnie moja mapa była tą główną, na której grali, także naprawdę <laughs> bardzo wam dziękuję. Jesteście po prostu świetni. I ostatni komentarz. Bolek Gaming. Ten gruber się nazywa Uniakos. Ten z 7 odcinka, tak, nazywa się Uniakos. Także to chyba byłoby na tyle, to jest z tego co widzę. Ewentualnie sprawdzę jeszcze może 6 odcinek. Tutaj była zimowa orka. Także no tutaj zgromadziliśmy dosyć sporo łapek, widzę wyświetleń także. No i komentarze 31. Także sprawdźmy. A też chyba mówiłem o tym. Dobra, ale... Zalesie Królewskie Team. Wujek Bohun wspomniał o twojej mapie, ale mu się nie spodobała. O, i smutna minka. Nie wiem, oglądam wujka, ale jak on to mówił, jemu po prostu nie przypadł do gustu klimat, w sensie, że jakby nie czuł tego klimatu. Także ja oczywiście rozumiem całą tą akcję, że klimatu nie czuł i tak dalej, bo no mapa, znaczy w sumie powiem o tyle, jakiś tam klimacik to jest, no i nawet mapa mi się bardzo podoba, ale jednak jest kilka takich szczegółów, które planuję dodać i które naprawdę tak urozmaicą rozgrywkę, że naprawdę będzie warto. Także niedługo już V3 wychodzi. Te góry w tle tam właśnie, jak widzicie, właśnie chodzi o to, że to jest dolina. Więc zakończenie mapy nawet nie jest takie tragiczne. Myślałem, że będzie gorsza, to proszę bardzo. Nawet spoko wyszło. I całkiem fajnie się patrzy na te pola. Także teraz też pola będą poprzerabiane troszkę. No. To ktoś zapytał, jakie przyciski naciskasz i dodajesz kasę.
Alt, Ctrl i 0, czyli przycisk, który trąbi. Aha, dobra. Polubiłem swój komentarz, jakby tak całe serduszko dałem. I pierwsze powiadomienie, że Rajot GPLAY uwielbia twój komentarz, także super. X Wojownik, a właśnie, bo w sumie wersja V2.1 to trochę dziwna. Nie lepiej grać, nie lepiej dać V3, ponieważ jest dużo dodane, bardzo dużo nowych rzeczy. I właśnie dzięki X Wojownikowi pomyślałem, a czemu właśnie by nie zrobić Lubelskiej Doliny V3, w sensie, że wiecie, dużo dodane jest, więc można byłoby się takie coś pobawić i jestem całkiem za tym, także teraz właśnie będzie V3, a nie V2.1, tak jak to miało być. Także X Wojownik bardzo dziękuję. I w ogóle pozdrawiam, bo wysłał mi kilka wspaniałych modeli, które są na mapie V3, także dzięki. Okej, X Wojownik ponownie napisał: Boże, jaka ta mapa jest cudowna, nie mogę się doczekać. Wydasz przed 24 grudnia? Niestety nie, bo zostało dokładnie tydzień do świąt, do Wigilii, a ja po prostu jestem w czarnej dupie, bo jeszcze muszę dokończyć wiele rzeczy. A jak zrobię już pola, to później będzie z górki, bo wiecie, jak się robi pola, to jest dużo obszarów zajęte mapy i potem tylko się doda jakieś detale, typu takie słupy, drzewa, krzaczki, jakieś pniaczki powywalane. Takie fajne smaczki, które właśnie urozmaicają całą rozgrywkę, że na przykład nie ma pustej przestrzeni, tylko, znaczy w sumie Lubelszczyzna słynie z tego, że jest są długie te wąskie pola właśnie i na nich się robi, no i po prostu jest szczere pole, nie ma nic. Tak, nawet jakiegoś słupa, czy, znaczy słupy może i są, ale drzew na miedzach to u nas rzadko, znaczy drzewka na miedzy to u nas rzadko spotykane są, także takie coś, że to dodałem, to jest po prostu takie mój wymysł, nie, że wiecie, żeby to było. Bo jakbym chciał zrobić swoją mapę, swoją wieś do farminga, no to pewnie zrobiłbym skalę 1 do 1, co nie, w farmingu. I wtedy nie byłoby drzewek. No ale na razie nie robię tej mapy, także... Dobra. Klimin, wykrzyknik, napisał pierwszy, dwukropek P. Kurde. Znowu mnie wyprzedziliście. Czemu? <laughs> Dobra. Okej, dobra. Czy ja zjechałem z trasy, czy troszkę zjechałem jednak? Ja sobie nawrócę. Nawrócę się po prostu. O, kurde, chyba nawet skończę odcinek i będzie koniec tego pola. Także okej, kolejne pytanko. Gurol 14 zapytał, napisał komentarz. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał zaczynać od nowa save na V2.1, teraz V3, bo już trochę mam nad save na V2.0. I nie bardzo mi się by uśmiechało od nowa wszystko robić.
Wolałbym podmienić mapę i już. Tak da radę zrobić? Oczywiście, że da radę. Teraz nie wiem jak wcześniej w 15, ale założyłem, że w farmingu 17 teraz właśnie można robić taki myk, że tylko podmienia się nazwę jakiegoś... Podmienia się po prostu nazwę pliku, czyli z V3 zmienicie na V2, jak będzie, i macie swojego save'a. Proste i logiczne. Tak? Tak. No, także to się nie martwcie, wszystkie pliki te same. Ewentualnie nawet może moglibyście wrzucić V3, a V2 usunąć i by śmigało. Także to nie ma problemu żadnego. No, więc save'y zostają, także myślę, że pomogłem. Dobra, i to w sumie byłoby na tyle z tych komentarzy. To już drugi odcinek na ten, to jest drugi odcinek na ten tydzień, tak? Czyli jeszcze mi zostało nagrać te upragnione, kurcze, żniwa dalej z Kacprem, ale właśnie Kacpra nie ma. Nie odpisuje mi na wiadomości. Jeśli nie znajdę kogoś do 20, znaczy nie znajdę, jeśli jego nie będzie do 20, to po prostu napiszę do jednego z widzów na Skype'ie, losowego. Ewentualnie ktoś tam popatrzy na komentarzach, kto tam był. Także to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Nie chcę robić tasiemca, dlatego pożegnam się z wami teraz. W sumie tak na polu, trochę bez tej kamerki z przodu takiej, ale no trudno się mówi, no jakoś postaram się skonfigurować tego free tracka, żebyście mieli go na odcinku. Dobra. Także ja jestem Rajot GPLAY, no i się z wami żegnam do kolejnych odcinków z Lubelskiej Doliny V2. Trzymajcie się, no i cześć.